Czy dusza osoby zmarłej może doprowadzić do pożaru w mieszkaniu? No rzecz nieprawdopodobna, nie zaryzykuję tej tezy, żeby to powiedzieć taką tezę, natomiast poddam to dzisiaj ocenie. Nieprawdopodobną historię, jeśli chodzi o historię tutaj jasnowidza Jackowskiego, pożar w mieszkaniu. Może nie jakiś duży pożar, ale właśnie samo zapalenie przez duszę osoby zmarłej. Czy to jest możliwe? Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat tutaj wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, taka troszeczkę metafizyczna. Oczywiście, no patrząc tutaj racjonalnie, logicznie, no to jak może dojść do pożaru? Po prostu tak, dusza osoby zmarłej może doprowadzić do pożaru, jak ten człowiek już nie żyje. Dusza, tak, przecież jej nie widzimy, tak, i ona miałaby doprowadzić do pożaru. No ale pozostawię to wam do oceny. Przedstawiam historię, o której mówił tutaj jasnowidz Jackowski. Historię, którą ja wielokrotnie wspominałem, ale tam się pojawia wątek bardzo ciekawy. To była historia, gdzie pewna rodzina, czy po prostu kobieta zwróciła się o pomoc do jasnowidza Jackowskiego w sprawie zaginięcia matki. Ona mieszkała na małej miejscowości, na wiosce, przy lesie. Summa summarum było tak po prostu, że jasnowidz Jackowski miał zająć się odnalezieniem tej kobiety, tak, czy żywej, czy też zmarłej, bo ona wyszła z domu i zaginęła. No i tutaj ta kobieta za życia jeszcze mówiła, że jakby byłoby to możliwe, to chciałaby po prostu umrzeć w tym lesie w pobliżu, bo tam się wychowała, całe życie, dzieciństwo tam spędziła, miała dobre wspomnienia. Ja już tam przedstawiałem jakieś historię, mówiłem o tym na moim kanale, że w Polsce jest zakaz pochówku tam, gdzie nam się to podoba. Nie ma takiej możliwości, że nie wiem, po prostu babcia nam umrze w domu i ją pochowamy w ogródku. Są na to przepisy żelazne, przepisy sanitarne, bo tak by było, to by się ludzie wszędzie chowali tak po prostu, tak gdzie popadnie, na trawnikach, przed blokiem, w ogródku i tak dalej. Nie, do tego są wyznaczone miejsca i słusznie, bardzo dobrze, to do tego są wyznaczone po prostu tak mogiły, cmentarze. Natomiast jasnowidz Jackowski w momencie, kiedy zaczął po prostu robić wizję dotyczącą tej kobiety, pojawiały się różne dziwne zdarzenia. A to tam koło po prostu zeszło mu powietrze w kole, tak? A to światło zaczęło praktycznie migać, jeśli chodzi o światło w mieszkaniu, tak jakby ktoś stanął w drzwiach i cały czas po prostu włączał i włączał to światło. A to pralka zaczęła bardzo głośno chodzić, tak jakby ktoś po prostu włożył kamień do pralki. No i pojawił się też jeden dziwne zdarzenie, a mianowicie tutaj córka jasnowidza Jackowskiego, znaczy córka po prostu tutaj tak drugiej żony jasnowidza Jackowskiego, robiła lekcję w kuchni.
No bo to była sytuacja po prostu sprzed wielu, wielu lat praktycznie, może sprzed 10 lat. No i ona robiła tę lekcję w kuchni i nagle po prostu wleciała do pokoju, tam gdzie jasnowidz po prostu przebywał i mówi, że pali się w kuchni, że jest pożar. Co się okazało? Tam się okazało, że po prostu dymił się ogień, czy tlił się praktycznie ogień ze śmietnika w kuchni. Można powiedzieć, no pewnie każdy z nas miał taką sytuację, tak, w swoim życiu. Ktoś tam rzucił jakiś niedopałek, papierosa, czy jakąś zapałkę i tak dalej. Na pewno każdy z nas miał to w swoim życiu. Natomiast tak, to dziecko robiło lekcję praktycznie tutaj w tej kuchni akurat, tak, i ono nic nie robiło, czyli ona była cały czas praktycznie w tej kuchni. Nie widziała, żeby po prostu ktoś coś takiego zrobił. Poza tym, kolejna sprawa, to był czas, kiedy jeszcze jasnowidz Jackowski palił papierosy. On nigdy nie palił papierosów w domu, miał taki zwyczaj. To było jeszcze inne mieszkanie, inne niż na którym teraz znajduje się. Wtedy mieszkał właśnie z tą córką właśnie drugiej żony i ze swoim synem z pierwszego małżeństwa. Więc tutaj on miał taki zwyczaj, że praktycznie jak palił papierosy, to nigdy nie palił papierosów w mieszkaniu, tylko na balkonie, a nawet jeżeli po prostu palił papierosy, to zawsze je gasił w toalecie, w ubikacji, tak? A nigdy gdzieś tam po prostu do śmietnika i to. No i dziwna sprawa, pytanie, skąd się pojawił ten ogień, tak? Oczywiście, no, kiedy ta dziewczynka po prostu przyszła, powiedziała to rodzicom, to jasnowidzowi Jackowskiemu, żonie jego, no to oni poszli do tej kuchni, zobaczyli, że tam się tli, po prostu wlali tam szklankę wody czy dwie po prostu i no to tak był taki mały pożar, tak? Można powiedzieć, to nawet nie był pożar, tylko tak się tliło z tego śmietnika. No ale skąd się wziął ten ogień? Jak to jest możliwe? Oczywiście zawsze można powiedzieć, że no, w śmietniku były jakieś materiały łatwopalne, tak, nie wiem, po prostu coś tam było rzucone i nastąpił po prostu pożar, tak, czy to się zaczęło po prostu palić. No ale skąd się wziął ten ogień, skoro jasnowidz Jackowski zarzeka się, że zawsze gasił po prostu papierosy w toalecie, a nie w kuchni? Jeżeli palił papierosy w tamtym czasie, to palił na balkonie. Założy się, że jak palił na balkonie, to pewnie miał jakiś tam słoik, gdzie wrzucał po prostu te pety, bo tak większość tych palaczy robi, tak. Zresztą można to bardzo często zauważyć, jak tam przykład ludzie tam palą gdzieś po prostu koło jakichś biur i tak dalej, czy wychodzą papierosa, to mają jakiś tam słoik, jakąś butelkę, co tam wkładają, no jest to obrzydliwe, ale no w ten sposób właśnie robią, czy jakąś popielniczkę, tak, jeżeli to nie ma po prostu, to jakąś popielniczkę. Natomiast jak w takim śmietniku w kuchni mogło się tlić po prostu ogień? Skąd się ten ogień wziął? I to jeszcze było w tym samym czasie, co miały miejsce te dziwne zdarzenia.
Summa summarum ta historia skończyła się w ten sposób, że Jasnowidz Jackowski zrezygnował z rozwiązywania tej sprawy, bo jakby on to odczytał w ten sposób, że ta kobieta zmarła nie chciała, żeby Jasnowidz Jackowski odnalazł ją, tak, żeby ją właśnie odnalazł, bo wiadomo, gdyby on wskazał, gdzie znajdują się zwłoki tej kobiety, to zwłoki tej kobiety, czy też szczątki tej kobiety zostałyby przetransportowane na cmentarz i tam zostały pochowane. A jej wola była taka, żeby po prostu spocząć w lesie. Tylko z drugiej strony, no wiadomo, że po prostu tutaj no, różną ludzie mają wolę, tak, praktycznie, no ale może po prostu rzeczywiście ta kobieta dopięła swego, tak, że ta sprawa spowodowała, że to Jasnowidz Jackowski dalej się tą sprawą nie zajmował, tak. Te wszystkie zdarzenia, on to zaczął odczytywać po prostu, że to był ewidentny sygnał od duszy zmarłej tej kobiety właśnie, która zaginęła w pobliżu tego lasu, która wyszła z domu. I że w ten sposób ona dawała mu sygnał, znaki, nie rozwiązuj mojej sprawy, nie odnajduj mnie, nie szukaj mnie, daj mi spokój, tak? To coś ciekawe, bo miał Jasnowidz Jackowski bardzo mało takich spraw, jednak no setki czy też tysiące spraw to były sprawy, które zawsze po prostu, tak, czy w większości przypadków po prostu znajdował te osoby żywe, martwe, czy sporządzał mapy, gdzie mogły się znajdować, tak? Natomiast że bardzo mało było takich spraw, gdzie jakby dusza osoby zmarłej nie chciała, tak, czy dawała takie sygnały, bo nawet tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że on na początku tego w ten sposób nie odczytywał, w ten sposób tego nie interpretował. Natomiast mówi, że za dużo było tych zbiegów okoliczności w tym krótkim czasie, a więc to migające światło, to ta pralka, w której ten kamień po prostu tak hałasował, potem ten po prostu tak mini pożar, można powiedzieć, w kuchni, w tym śmietniku. Wyobraźcie sobie, że hałas tej pracy był tak duży, że Jasnowidz Jackowski stwierdził, że trzeba po prostu włączyć to pranie, że tam coś jest w tej pracy, że tam po prostu jakiś kamień się znajduje, tak? Być może ktoś tam zostawił, nie wiem, zapalniczkę albo klucze. Okazało się, że jak po prostu tak włączył tą pralkę, to w tej pralce były tylko dwie bluzki jego żony, nic więcej, żadnego elementu metalowego. To z czego, skąd wynikał praktycznie hałas tej pralce, tak? To światło, które migało, bo zawsze można powiedzieć, no światło migało, bo na przykład były chwilowe przerwy w prądzie, tak? Ale było zbyt dużo tych takich dziwnych zdarzeń, okoliczności w krótkim czasie, co tutaj według Jasnowidza Jackowskiego nie pozostawało żadnych złudzeń, że to był wpływ tej duszy właśnie tej kobiety zmarłej. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy zatem w tej historii można byłoby zaryzykować takie twierdzenie, że to dusza tej osoby zmarłej doprowadziła do tego samozapalenia? No bardzo ryzykowna teza, tak? No bo teraz ktoś powie, no to wszystkie pożary na świecie są za to odpowiedzialne dusze osób zmarłych. No nie, no oczywiście, no nie można iść w ten argument, nie można brnąć jakby w taką narrację, no ale w tym przypadku było to dosyć dziwne, tak? Dziewczyna, która była cały czas w tej kuchni, widziałaby, jak na przykład, nie wiem, Jasnowidz Jackowski rzuciłby tam niedopałek papierosa, widziałaby, gdyby na przykład coś się tam działo, a ona siedziała, rozwiązywała tam praktycznie zadania.
lekcję przy stole i nagle po prostu pojawił się tam ogień, pożar w koszu na śmieci, po czym po prostu poinformowała tutaj rodziców, tak? W ogóle dziwna sprawa, tak? Dziwna po prostu sprawa, jeśli chodzi o całe to zdarzenie, tak? A na pewno ta dziewczynka tego też nie spowodowała, tak? No bo siedziała grzecznie, rozwiązywała po prostu lekcje, nawet pewnie by jej do głowy takie coś nie przyszło. I też to też jest dziwne, że ona po prostu pierwsze co to poszła właśnie do rodziców, tak, bo nawet gdyby na przykład ktoś wcześniej przyszedł, wrzucił papierosa, tak, na przykład Jasnowidz Jackowski, tak, no to by powiedział, o, może nie zgasił go i by z tego, a ona wyleciała jakby taka przerażona, skąd się wziął ten ogień, co tam się dzieje, skąd ten ogień, co się dzieje po prostu, tak. No właśnie, to wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.